Dzień dobry, kochani. Um, tu Kitty Galaxy Pro. To jest taki pierwszy odcinek z głosem. Tu jedna osoba prosiła, żebym pokazała, jak zrobić moją postać, więc tutaj pokazuję właśnie. Um, um, może będzie więcej odcinków z głosem, jeśli będziecie chcieli, ale nie mam zbyt ładnego głosu. Ale teraz to nie jest ważne. W sumie każdy zna te włosy i grzywki, jeśli ktoś gra w Gacha, grał w Gacha Life, bo teraz jest popularny Gacha Club. Ale dobra. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, po prostu będę pokazywać, jak zrobić moją postać. Chyba przejdźmy od razu do ogonu, który jest w kolorach podob- takich samych jak włosy, tylko tutaj jest jaśniejszy. Jest to w sumie wszystko nawet. Bo to to wszystko to wiadomo, co to jest. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. No w sumie i tyle.